Niewyspany, zmęczony, ale szczęśliwy. Chyba jesteś najlepszym transferem Stomilu Olsztyn w ostatnich latach. Dwa mecze, sześć punktów.
Pozytywnie zmęczony. Wiadomo, że, że, że po takich meczach to zmęczenie nie jest aż takie odczuwalne, aczkolwiek no, najlepszy proces regeneracji jest podczas snu. Dlatego tego snu brakuje. Spokojnie, pokora, pokora, jeszcze raz pokora. Pracujemy dalej, kolejne mecze przed nami, fajnie odhaczyliśmy kolejnego przeciwnika. Trzeba się skupić na, na kolejnej robocie i, no i walczymy dalej.
Zapytam jeszcze o ten mecz środowy. Warunki anormalne, ale dobrze wyglądaliście na boisku. Ten skład nie pojechał szeroki, bo wiadomo, że jesteśmy, jesteśmy trapieni kontuzjami, ale daliśmy radę bardzo, bardzo dobrze.
Tak, to prawda, no warunki nie sprzyjały, ale warunki były takie same dla nas, jak i dla Sandecji. E, fajnie, ja lubię grać w takich warunkach. E, troszkę takiej e, walki naturalnej było na tym boisku i my tą walkę wygraliśmy i zespół e, odrobił lekcję. E, tak jak trener nam mówił przed meczem, to nie będzie piękny mecz, aczkolwiek kilka, kilka akcji fajnych stworzyliśmy. Można było nawet na tym boisku pograć parę razy fajnie w piłkę. Liczy się wynik, wygraliśmy cztery jeden, owocny wynik na trudnym bardzo terenie i, i z tego bardzo się cieszymy, aczkolwiek wracając do tej kadry, po prostu kadra jest jaka jest i, i trzeba walczyć. Nie można zwalać winy na to, że, że ktoś, ktoś jest kontuzjowany, ktoś, ktoś odpadł, ktoś, ktoś, ktoś nie przyszedł i tak dalej. Nie, mamy zawodników jakich mamy, szanujemy to i, i z każdego trzeba wyciągać jak najwięcej, bo, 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 bo każdy jest wartością dodaną dla tego zespołu.
Strzeliłeś gola. Na ile ty masz na dzisiaj siły na grę? Na czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt minut, bo długo nie grałeś, ale coraz lepiej to wygląda. Ten gol strzelony głową. Pamiętasz, kiedy ostatnio gola strzeliłeś głową?
Kurczę, kiedyś strzeliłem go, gola? Chyba w Sosnowcu, grałem w Sosnowcu. Na Kluczborku strzeliłem bramkę. Chyba tak, chyba tak. Nie, albo jeszcze w U K S-ie, nie pamiętam. Yy, na ile mam siły? Trener zrobił zmianę taktyczną. Mecz co trzy dni i trzeba też rotować składem, skoro jest wynik, wynik dla nas fajny, więc, więc, więc to też jest zdrowe podejście trenera. I o to chodzi. Niech młodzi wchodzą, debiutują, fajnie, fajnie to wygląda.
Przed nami trzy mecze u siebie. Znamy swoje miejsce w szeregu. Nie pompujemy balonika, bo to nie o to chodzi. Gramy, grajmy kolejny mecz dobrze, a jak będą wyniki, ile będzie punktów, zobaczymy.
Oczywiście, że tak. Piłka polega na tym, żeby, żeby wychodzić z uśmiechem na twarzy, grać, walczyć. Wynik wiadomo, wynik jest zawsze na końcu. Priorytetem jest wyjść, dać siebie wszystko i grać na maksa.